Patrząc na rodzaj ugięcia na tej dwuzłotówce 19 roku, można powiedzieć, że ona razem z tą prześliczną złotówką jednocyfrową oferowaną numer wcześniej była przechowywana. Proszę Państwa, jedyna rzecz na minus, ta, która determinuje ocenę przez nas stanu na 2+ tego banknotu, to jest takie bardzo łagodne, delikatne i z trudem zauważalne, z trudem możliwe do pokazania ugięcie, które zaczyna się tutaj, przebiega tak lekko i tutaj, bez oczywiście żadnej linii pod światło. Może minimalnie przyciemnione na dole, ale też nie możemy powiedzieć, żeby to była linia. I proszę Państwa, druga rzecz na minus, nagniotka na dolnym marginesie. Widzimy to doskonale tutaj w świetle równoległym. Mini nagnioteczki dwie na górnym marginesie. Poza tym, proszę Państwa, bez żadnych, żadnych uwag. Czyściutki, ostre narożniki, pełna, perfekcyjna, świeża prezencja. Tutaj widzimy jeszcze zmarszczkę produkcyjną w papierze. Ten narożnik minimalnie przyciemniony, ale to jest gigantyczne powiększenie w tej chwili. Także nieobiegowa sztuka z bardzo łagodnym, minimalnym tutaj ugięciem. O właśnie, teraz nam się tutaj rysuje lekko jego garb. I to wszystko. Dobry, solidny, klasyczny stan 2+, choć odrobinę bardziej zauważalne to zgięcie niż na tej złotówce, gdzie po prostu mieliśmy problem, żeby je pokazać. Teraz tutaj mignęło mi i widzę, że z tej strony na przykład, co jest dość rzadkie, ale jednak garb zgięcia był z trudem zauważalny, może też kwestia pola zadrukowanego, natomiast wklęśnięcie tego garbu widzimy tutaj dość wyraźnie, tak nawet dość ostro od strony rewersu. Czy widzimy pod światło jakiś tutaj zarys tego? Proszę Państwa, w zasadzie można powiedzieć, że być może lekko na tej niebieskiej linii tutaj u góry tak, ale to częściowo też pokrywające się jednak z polem zadrukowanym, więc tak wygląda ta dwójeczka. Tutaj widzimy też z kolei garb tej nagniotki dolnej. Jednocześnie widoczność tak doskonała tych wszystkich elementów jednoznacznie potwierdza, że mamy do czynienia z banknotem naturalnym. Bardzo duża rzadkość, proszę Państwa, w takim stanie, gdyż te banknoty w tej chwili zaczęły być poszukiwane, drogie i cenione już w stanach nawet rzędu takich typu piąty, czy można powiedzieć mocno zniszczonych, znoszonych, rozpadających się, brudnych, a tu mamy do czynienia z banknotem, który jest banknotem nieobiegowym z lekkim jednym zgięciem. Polecam zdecydowanie.